Piłka nożna narodziła się w dziewiętnastym wieku w Anglii. To tam miał miejsce jej największy rozwój. Za Anglikami nadążali jedynie Szkoci, którzy również dołożyli wiele solidnych cegiełek w kształt dzisiejszego futbolu. Nic więc dziwnego, że pierwszy oficjalny międzypaństwowy mecz w historii został rozegrany właśnie między tymi odwiecznymi rywalami. Piłka nożna rozpowszechniała się w Anglii równie błyskawicznie, co chaotycznie. Kraj pokochał ten łączący ludzi sport i niemal każdy region chciał dorzucić do niego swoje trzy grosze, wprowadzając nowe, z perspektywy czasu często idiotyczne reguły. Nie inaczej było w państwach, do których Anglicy przywozili futbol. Jego zwolenników była cała masa, bo był i jest to sport, który można uprawiać bez względu na wiek, umiejętności i status społeczny. W wielu krajach prestiżem było zatrudnienie przy obiektach piłkarskich trenerów z Londynu i innych brytyjskich miast, mających uczyć grać okolicznych mieszkańców. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku powstał pierwszy na świecie związek piłki nożnej, The Football Association, zrzeszający i nadzorujący wszystkie kluby i rozgrywki na terenie Anglii. Na początku lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku funkcjonowało już ponad sto angielskich klubów. Znacznie słabiej na tle swoich sąsiadów, przynajmniej jeśli chodzi o zasięgi i liczby, wyglądali Szkoci. Na ich terenie istniało w tym czasie zaledwie dziesięć drużyn piłkarskich. Większość z nich działała na zasadzie wolnej amerykanki. Podczas rozgrywanych meczów zespoły nie były zgodne nawet co do liczby zawodników. Wobec tego często grano szesnastu na czternastu, siedemnastu na trzynastu i tak dalej. Wśród nich był jednak jeden diament – Queens Park. Najstarszy szkocki klub piłkarski od początku swojej działalności postawił na pełen, jak na tamte czasy, profesjonalizm. Zawodnicy odbywali regularne treningi, starali się trzymać odpowiednią wagę i zauważyli, że na boisku bardzo ważne jest to, gdzie w danej chwili znajdują się i co robią poszczególni zawodnicy, a to stanowiło zalążki taktyki. Kilka nowatorskich pomysłów Szkotów szybko wprowadzono w życie na całym świecie i jest z nami do dzisiaj. To właśnie klubowi z Glasgow zawdzięczamy między innymi poprzeczki, rzuty wolne i podział meczu na dwie części z kilkunastominutową przerwą między nimi.
W ciągu kilkunastu miesięcy poprzedzających starcie Szkocja-Anglia rozegrano co prawda kilka meczów międzynarodowych, jednak żadne z nich nie miało miana oficjalnego. Dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku jedni i drudzy wpadli na pomysł, by zrobić podaną do publicznej informacji zapowiedź, a grę toczyć na wspólnie ustalonych zasadach. Jako miejsce potyczki ustalono obiekt do krykieta Hamilton Crescent w Glasgow. Widzów do przyjścia na stadion zachęcały liczne plakaty, ulotki i ogłoszenia w gazetach. Miasto podstawiło bezpłatne autobusy kursujące w kierunku miejsca wydarzeń. Promocja spotkania przyniosła niebywały sukces. Wokół boiska pojawiło się cztery tysiące osób, z czego półtora tysiąca stanowiły kobiety. Wstęp dla mężczyzn kosztował jednego szylinga, panie wchodziły za darmo. Na obiekt pofatygował się również zamówiony fotograf, ale na wieść, że Szkoci nie chcą dorzucić się do jego wynagrodzenia, natychmiast udał się w drogę powrotną. Organizatorzy i publiczność spisali się na medal, gorzej było z pogodą. Przez trzy dni poprzedzające pierwsze w historii międzynarodowe starcie przez Glasgow przechodziły intensywne opady deszczu. Ustały właśnie trzydziestego listopada. Wtedy w mieście pojawiła się mgła. Istniało ryzyko, że konieczne będzie przełożenie meczu. Ostatecznie rozpoczęto go nieco ponad kwadrans po czternastej, zaraz po tym jak mgła opadła, a piłkarze na tyle, na ile mogli, poprawili stan mocno nasiąkniętej murawy. Niedługo po rozpoczęciu spotkania zza chmur wyszło słońce, dzięki czemu gra była toczona w dobrych warunkach atmosferycznych. Romantycy z pewnością doszukaliby się w panującej aurze symboliki narodzenia międzynarodowych potyczek piłkarskich. W związku z panującym ogólnokrajowym chaosem i nieładem piłkarskim, gospodarze oparli swój skład wyłącznie na piłkarzach Queens Park. Wyboru dokonał bramkarz Robert Gardner. Jak wspomniałem, była to jedyna krajowa drużyna, która z wielkim zapałem i pasją podchodziła do gry. Brak konkurencji na rodzimych ziemiach spowodował, że w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąty do tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego klub rozegrał zaledwie trzy mecze. Jego zawodnicy cały czas pozostawali jednak w treningu, solidnie szlifując aspekty piłkarskiego rzemiosła. W dzisiejszych czasach zespół, który w ciągu ponad dwóch lat rozegrał zaledwie trzy spotkania, nie miałby najmniejszych szans w starciu z wyżej notowanym, regularnie grającym rywalem. Szkoci, ubrani w granatowe koszule, zameldowali się na murawie w ustawieniu dwa dwa sześć.
Średnia wieku piłkarzy wynosiła dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych roku. Znali się jak łyse konie, to też planem na to spotkanie była duża wymienność podań kierowanych głównie po ziemi. Zależało im na tym, aby o przebiegu akcji nie myślał tylko i wyłącznie zawodnik posiadający piłkę przy nodze, ale wszyscy pozostali biorący w niej udział. Ofensywni piłkarze wychodzili na pozycję i starali się skupiać na sobie uwagę przeciwników. Każdy ze szkockich graczy ważył średnio o siedem kilogramów mniej od swojego angielskiego konkurenta. Selekcji wśród zawodników z ponad stu istniejących klubów angielskich dokonał Charles Alcock, czołowy angielski działacz i kapitan zdobywców krajowego pucharu Wanderers F C. W wyznaczonym przez niego składzie znaleźli się zawodnicy z dziewięciu klubów, między innymi z Notts County, Crystal Palace, Oxford University czy Sheffield Wednesday. Sam Alcock również był niezłym piłkarzem, aktywnie działającym w kierunku rozwoju futbolu. Był pomysłodawcą zorganizowania między innymi pierwszych rozgrywek piłkarskich w Anglii. Zapewne i dla siebie znalazłby miejsce na murawie, jednak z powodu kontuzji oglądał mecz zza linii bocznej. Zawodników ustawił w formacji jeden dwa siedem. Anglicy byli nieco młodsi od swoich oponentów, legitymując się średnią wieku wynoszącą dwadzieścia dwa i jedna dziesiąta roku. Pomimo znacznej przewagi wagowej byli szybsi i lepiej przygotowani fizycznie. Nastawili się na grę zaczerpniętą z rugby, co było znakiem rozpoznawczym niektórych brytyjskich regionów w tamtych czasach. Zawodnik będący przy piłce decydował się na indywidualną akcję, a koledzy mieli mu robić wolny tunel, zasłaniając ciałami swoich rywali. Zdecydowanym faworytem potyczki byli Anglicy. Synowie Albionu byli też mocno zaskoczeni, patrząc jak dobrze w piłkę grają Szkoci. Przez cały mecz mieli problem z rozbijaniem ich akcji i nie nadążali za dużą liczbą szybkich podań. Ponadto gospodarze nie ustępowali Anglikom w indywidualnych popisach. Mogłoby się wydawać, że jeśli postawimy naprzeciwko siebie drużyny ustawione w formacjach dwa dwa sześć i jeden dwa siedem, musimy być świadkami wielu goli. Wyspiarze pokazali, że niekoniecznie. Ofensywni piłkarze reprezentacji Szkocji często pomagali swoim obrońcom i potrafili skutecznie ustawiać się na boisku. Ustawienie Anglików było znakomite pod kątem łapania napastników rywali na pozycji spalonej. W tamtych czasach, by uniknąć offside'u, atakujący zawodnik musiał mieć przed sobą aż trzech przeciwników. W pierwszej połowie lepiej prezentowali się Szkoci, a po przerwie Anglicy. Najlepszą sytuację do strzelenia gola miał Robert Leckie, jednak piłka po jego dynamicznym strzale wylądowała na taśmie pełniącej rolę poprzeczki.
Bezbramkowy remis nie skrzywdził żadnej ze stron. Mecz przyniósł obustronne korzyści. W Szkocji ewidentny sukces wizerunkowy. Lud pokochał piłkę nożną, wiele klubów chciało równać do poziomu zaprezentowanego przez obie reprezentacje podczas tego listopadowego popołudnia. Spotkanie przyczyniło się do powstania w marcu tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku Szkockiego Związku Piłki Nożnej. W Anglii natomiast z podziwem wspominano kombinacyjną grę zaprezentowaną przez Szkotów. Zaczęto brać pod uwagę, że odpowiednie przemieszczanie się zawodników po boisku, ich ustawienie i współpraca znacznie bardziej decydują o sukcesie niż indywidualne umiejętności piłkarzy. Miało to później bardzo duży wpływ na rozwój futbolowej taktyki. Bell's Life in London, tygodnik sportowy ukazujący się w Anglii od tysiąc osiemset dwudziestego drugiego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, dzień po spotkaniu napisał:
Jedyną rzeczą, która uchroniła Szkotów przed porażką, biorąc pod uwagę potężną siłę ofensywną Anglików, była wspaniała gra defensywna i taktyka stosowana przez formacje obronne, do której stosowali się także zawodnicy ofensywni.